Siema, jest koniec kwietnia, wreszcie jakieś słońce, więc udało mi się dotrzeć na Rybnik, na słynny Wiśniowiec, czyli miejscówkę, która słynie z toru do fourcrossu i skateparku, a od niedawna ma również hopy rowerowe oraz trasy w okolicznym parku, chyba tak to mogę nazwać, które zostały stworzone w zeszłym roku przy okazji przebudowy toru. Tor został całkowicie odnowiony, lekko zmieniony. Sprawdzimy, czy te zmiany są na plus, czy niekoniecznie. Zobaczymy, czy też jakieś elementy rowerowe da się przejechać na mountainboardzie i w ogóle jak to wszystko działa pod kątem mountainboardingu i czy dalej będzie to jedna z fajniejszych miejscówek na deskę w Polsce. Yo! Na początek kilka słów o hopach, a dokładniej to o trzech liniach. Znajdziemy tutaj klasycznego dirta, czyli linię pro z dziurą oraz dwa stoliki o dwóch różnych wysokościach. Koło mnie rozpędy, różne opcje na linię pro, osobna linia. Tutaj do wyboru wersja łagodniejsza bądź z pompką, czy tam z klejką. I następnie lecimy na dirty. No dir-, dirty, dirty, jak tam kto mówi. Typowo rowerowe, czyli dość ostre wybicia, krótki stolik. Nie są to może najłatwiejsze i najprzyjemniejsze hopy do skakania na desce, ale jak najbardziej godne odwiedzenia, jak już tutaj jesteście. Nowym elementem Wiśniowca są trasy rowerowe. Są to single bardzo proste, raczej ukierunkowane na X C. Znajdziemy tutaj sporo małych band, lekkich przeszkód ziemnych, a w innej części parku, gdzieś tam, znajdziemy też przeszkody kamień, w postaci kamieni i dropów. Bardzo fajna sprawa, pod mountainboard nie ma opcji, żeby je przejechać całościowo. Niestety jest to zbyt płaskie, ale możecie próbować poszczególnych elementów i zawsze to jakiś dodatkowy fan z jazdy. Było o hopach i o trasach rowerowych, więc czas na najważniejsze elementy Wiśniowca, czyli skatepark i tor. Zacznę od skateparku. Jest to typowy park pod rolki i B M X-y. Mamy tutaj sporo banków i kwaterów, dzięki czemu na mountainboardzie mamy się z czego rozpędzić. Naprawdę każda przeszkoda to jest do zaatakowania na desce, no może z wyjątkiem tego ogromnego raila. Tutaj mamy mini rampę, która jest uwielbiana przez większość osób, gdy przyjeżdżają sobie potrenować, może nie potrenować, rozgrzać się przed torem. I nieco większą rampę, która moim zdaniem jest jedną z fajniejszych pod mountainboard. Jest nie za duża, nie za mała, idealna na pierwsze loty nad copingiem, pierwsze jedyneczki, trójeczki, więc jak najbardziej, będąc na Wiśniowcu, musicie z niej skorzystać. I przechodzimy do toru. Jestem już na torze, a dokładnie to w jego górnej części. Za mną pierwsza prosta, z tej strony pierwsza banda, czyli największy element toru. To tutaj raczej najwięcej się dzieje. Jak wpadamy w trzy czy cztery osoby w pierwszy zakręt, to jest tu mega ciasno na mountainboardzie podczas zawodów, ale wygląda na to, że będzie o wiele lepiej niż było w poprzednich latach.
Na pierwszy rzut oka tor wydaje się być bezpieczniejszy. Na pewno jest twardo, jest płynnie, powinno być dzięki temu szybko. Nim zacznę jeździć, to jeszcze szybki spacer po torze, żeby poznać, co dokładnie się zmieniło i gdzie. Pamiętajcie, żeby zawsze tak robić, jak przyjeżdżacie w nowe miejsce, a nawet w te, które znacie, bo nigdy nie wiecie, co będzie na was czekało podczas pierwszego zjazdu. Tutaj na duży plus zasługuje nowa banda. Wcześniej była tutaj bardzo mała, ciasna pseudobanda, w której było ciężko kogokolwiek wyminąć. Zatem mamy dużą linię rolek. Wygląda to naprawdę dobrze, rolki są wyższe, wyglądają na płynniejsze, jest szerzej, więc będzie walka do ostatnich metrów. Potem przechodzimy płynnie do ostatniej podwójnej bandy, w zależności od tego, którą linię wybierzecie tutaj. I ostatnia przeszkoda na torze, bardzo duża rolka z kilkoma opcjami do polecenia. Można ją stłumić, będzie można lecieć na kilka sposobów. Pamiętajcie, że tak dość emeryt tutaj dzisiaj trzeci raz na desce.
Daj, Bociek za nim.
Ready?
To kto idzie drugi? Ty.
Dawać, dawać! Dobra, to odliczaj ładnie.
Dobra.
trzy, dwa, jeden.
Riders ready. Watch the gate. <laughs> Riders ready. Watch the gate.
Pojeżdżone. Tor jest bardzo szybki. Wszystkie zmiany go tak naprawdę przyspieszyły. Z jednej strony stał się o wiele bezpieczniejszy, bo wszystkie rollery i bandy są większe. Z drugiej strony przez to, że są większe, jest o wiele szybszy. Tak więc na zawodach będzie mega ciekawie. Początkującym może sprawiać małe trudności, ale dobierając odpowiedni odcinek toru do nauki, na pewno sobie z nim każdy poradzi. Zajawa, widzimy się na zawodach.